Także było smaczne jedzenie, event wszedł, jest Pikachu w czapce, to jest najważniejsze. Zaczynamy od Pika w czapce, może będzie shiny, zobaczymy. Nie jest shiny, potem się dowiemy, czy w ogóle może być shiny, ja go nie łapię, bo tutaj profesor się świeci i się podnieca. Zobaczymy, co nam powie profesor. Siema DreamBasta. Byłem na spacerze, dziwny kamień żem znalazł, a wszystko wiemy. Dobra, dobra, ja chcę poznać questy. Na trzy jest podzielone. I tak, złap dziesięć y, Pokemonów typu duch, zrób osiem greatów, sto osiem berry to catch a Pokemon!
Będę to robić dwa lata.
No dobra, no to lecimy z tym koksem. Zobaczymy, czy złapiemy dzisiaj coś shiny, bo może być Drifloon shiny. Potem zobaczymy sobie Reddita, Twittery, co wiemy więcej. I mi się wydaje, że jak da radę, to polecimy z tym koksem dalej. Także zobaczymy się niedługo. Także mamy mega surprise. Pikachu w czapce może być shiny, Drifloon może być shiny, to o tym napisali. Ja już złapałem dwa nowe boxy, czyli Stanki i Drifloona. Niestety Drifloon nie był shiny. Yy, właśnie rzuciłem trzydziestą malinę w Pokemona, bo trzeba aż sto osiem mieć. Ale największym hitem, jaki jest, yy, co zrobił Niantic, to to, iż przed chwilą udało się nam zmienić, mi przynajmniej tylko jednego niestety, bo miałem mało charge T M i nie weszło. Udało mi się zmienić jedną Mewtwo setkę na Shadow Balla, te Mewtwo złapane teraz. Także musiał być jakiś błąd w grze, coś nie tak kliknęli i udało się zmienić Mewtwo na Shadow Balla, także jest mega super.
Mi trzy się udało.
Adze się udało aż trzy, ktoś zmienił też dwa. Także takie błędy lubimy. Yy, nie wiem, jak ten błąd będzie długo trwać. Możliwe nawet, że już w tym momencie go, go nie ma, ponieważ przed chwilą apka na prawie dwie minuty się ścięła, więc nie zdziwię się, jak już to nie działa. Yy, ja w Special Research nowym już mogę jedną nagrodę odebrać za złapanie dziesięciu Pokemonów typu duchowego. Nie duchowego. Za osiem greatów rzuconych. Jeszcze potrzebuję pięć duch duchów i trochę malin użytych. Ale ja to pocisnę, mi się wydaje, dzisiaj. Zobaczymy, co będzie dalej. Także ja robię to, co mam robić dalej. W ogóle mi wydaje się, że chyba mi się ne- wydaje mi się, że chyba nesty też się zmieniły, bo teraz chyba w Parku Oliwskim nestem jest Ponyta, a był Girafarig i jest teraz Ponyta.
Mm, także poczekam na kolejne info i niedługo zobaczymy się z powrotem. Także jest Shiny DRIFLOON, jestem w szoku, że tak szybko. Ogólnie teraz właśnie po zaspie, ponieważ yy, więcej poków jest, łapiemy na triku, na różnych malinkach, żeby jak to najszybciej zrobić. Potem już wiem, że trzeba złapać potem sto osiem różnych Pokemonów. To też zrobimy, zobaczymy, jak będzie. I ogólnie potem sobie jeszcze przeczytamy całą notkę od Niantica, bo w ogóle o tym zapomniałem na początku odcinku. Także Shiny jest, złota malina Ultra Ball, co by nie spierdolił.
Ja jak zwykle nie wiem.
Trafiony, nawet nie było Greata ani Nice'a. Siedzi. Jest Shiny. Nie jest to wpis do Pokedexu, ale jest Shiny. siedemdziesiąta druga malina. Także Aparise jeszcze. Above average standardowo do dupy. Jest taki fajny. Zobaczymy się za jakiś czas, jak ja porobię te maliny i powiemy sobie wtedy po prostu więcej. I będziemy rzucać właśnie naszą sto ósmą malinę na Poochyenie, bo może będzie Shiny? Nie jest. Tamten DRIFLOON też nie jest Shiny, bo już go sprawdziłem. Także złota malina. Ostatnia i Ultra Ball. I Great Throw. I będziemy mieli pierwszą część za sobą. I zaraz sobie powiemy dokładnie, co jest na tym evencie i jakie są atrakcje. A! I Pikachu w czapce jest Shiny. Tym razem jest Pikachu w czapce Halloweenowej wersja Shiny do złapania. Przechodzimy. Claim reward, co będziemy łapać? Likitunga, serio? Przecież to nie jest w ogóle związane z tym. No chyba że ma taki język i że li-, liże słodycze. Nie wiem, czy dałem malinę, tak po prostu chyba z przyzwyczajenia. Zobaczymy, czy Pokeball i Great Throw całkowicie wystarczą, żeby to po prostu złapać. Wystarczyło. Zaraz sobie zrobimy Uparise'a.
Kurde, nie umiem lewą ręką rzucać.
No to poczekaj chwilę. Uprise, Uprise. Wonder, H P i Exit, także szrot. I wracamy. Za pierwszą część dostajemy dziesięć Pokeboli, tysiąc osiemdziesiąt Dusta, czyli tak jakby rozwinięcie skrótu, y, rozwinięcie cyfry sto osiem. O cyfrze sto osiem powiemy sobie potem. I osiem złotych pineappów. Ja się cieszę, bo nie mogę ciągle złotych pineappów zdobyć, nie mogę tych questów znaleźć. Claim reward. Cyk, cyk, cyk. I mam profesora. Siema DreamBasta, dzięki za to, że to zrobiłeś. Teraz trzeba zrobić trochę researchu na Pokemonach duchowych i typu mrocznego.
N C P N C w której ręce, sto osiem złap. I teraz tak, dziesięć Pokemonów typu Dark, osiem Pokestopów, których nie przekręciłem, także trzeba będzie sobie zmienić lokację. I złapać sto osiem poksów i nagrody są takie same jak wcześniej. Także jak ja to dokonam, to się zobaczymy, chyba że jakiś shiny wpadnie, także dokonam to, to się zobaczymy. Także jesteśmy przy ostatnim poksie, sto ósmy poks. Może Pikachu Shiny? Nie, to go nie łapiemy. Poochyena Shiny? Też nie. Houndour Shiny? Też nie.
Jak na złość.
Może Balon Shiny drugi? Też nie. Ale balona już złapiemy, bo jest to typowy pok tego eventu. Great Ballem, żeby była większa pewność złapania go,
Jest już późno.
bo jest już późno. Siedzi, sto ósmy. I co oni teraz będą chcieli? Jezu, to czat. A, no i teraz się dowiedziałem z Reddita, Pichu w czapce można wykluć też w wersji Shiny. I zobaczmy, co tu profesor m-, od nas chce. Claim reward. Gdzie to w ogóle jest? SPIRITOMB już?
Eee!
Wow!
E, wysiadamy łapać go na erze?
A tu nie jest ładnie nigdzie. Nie, nie chcę mi się już nigdzie jeździć.
No to łap.
Nie, już na erze nie jest po prostu... Nie, jestem w szoku. Myślałem, że coś jeszcze będzie. Dobra, nieważne, dobra. Ultra Ball, znaczy Ultra Ball. Na pewno Pineapple i Ultra Ball coś się po prostu złapał. Jakby go tutaj... Teraz. Great Throw. Myślałem, że... Czyli trzecia część to jest odebranie nagród. Nie, teraz zgłupiałem, o co chodzi. Dobra, jest SPIRITOMB złapany, czyli to, co chciałem. Wpis do Pokédexu, wiadomo. Aparaiza oczywiście robimy. Caught my trade. Szkoda.
Pewnie nie można się tradować tam.
Zobaczymy. Teraz moment. I co, te, co teraz profesor? No dobra, odbieramy. Było dziesięć boli, Stardust, Pinapy. Wow, DreamBasta! Wygląda na to, że Spooky Motherfucker SPIRITOMB jest.
Dobra, to jest nieważne, serio. Tak, i trzecia część to są claim rewardy, czyli mamy trzy razy po tysiąc osiemdziesiąt expa i do Spiritomba widzę mamy łącznie osiemnaście candy. Także cyk, cyk, cyk i claim reward. No i Spiritomb dziesięć candy, Spiritomb candy osiem, Stardust, Stardust. Tak, mamy go, dorwaliśmy, super, jesteśmy w kontakcie. Także no spoko, udało się tego dokonać od razu po wejściu eventu, jestem zadowolony. Także pamiętajcie o łapkach w górę, subskrypcjach, dzwoneczku. Mam nadzieję, że doceniacie to, że zrobiłem to tak szybko, żebyście wiedzieli co, jak po prostu to będzie. Hmm, czy coś
Nie powiedziałeś o, stu, o sto osiem, o liczbie.
o liczbie sto osiem? O liczbie sto osiem nie chcę mówić, bo sobie wymyśliłem coś, ale tego jeszcze nie mówiłem. Yy, w komentarzach jestem ciekaw, czy ktoś napisze dokładną, może nie hipotezę, dokładne znaczenie liczby sto osiem i Pokemona Spiritomb. Liczba sto osiem, Pokemon Spiritomb, to się łączy w jedność i ja czekam na wasze odpowiedzi w komentarzach, żebyście się trochę tam poudzielali. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także my się widzimy już w odcinku kolejnym, który będzie... Jutro jest jaki dzień?
Jutro jest środa, ja jutro...
Jutro jest środa, czyli kolejny odcinek jest w czwartek, wy to oglądacie w środę. Kolejny odcinek jest w czwartek, w czwartek będziecie oglądali moje rajdy na Giratinę. Zobaczymy, czy uda się złapać coś dobrego. Także jak walić Giratinę, to już się dowiemy jutro. Ogólnie, jeżeli chcecie już wiedzieć teraz, to po prostu wchodzicie na GoHuba i tam wszystko jest y, opisane. Ale z tego, co ja już widziałem, sobie sprawdziłem, najbardziej Pokemonem polecanym jest Rayquaza i tu nie ma wątpliwości, po prostu smoki wchodzą w Giratinę mega, mega dobrze. Chyba że Giratina ma moveset taki, że niestety w smoki też wali super efektywnie, więc wtedy można brać takie rzeczy jak Mewtwo z Shadow Ballem, Mewtwo z Ice Beamem, yy, jakieś Articuno, yy, Gengary, Tyranitary i wszystko inne, co jest super efektywne na Pokemony Dark i Ghost. Także pamiętajcie, widzimy się w kolejnych odcinkach. Ja spadam do domu, bo jest naprawdę mega późno.
Jest pierwsza prawie, słuchajcie.
No, jest późno, także mam nadzieję, że wbijecie dużo łapek w górę, że zrobiłem to tak szybko. Także na razie, cześć, widzimy się.